Cześć, witam Was na moim kanale i jak widzicie, mamy poniedziałek i rozpoczął się Deliana Chase, czyli trzeba się zalogować siedem razy, nie musi to być z rzędu, siedem razy między dzisiejszym dniem a dwudziestym ósmym lipca, żeby odebrać Delianę. Jak widzicie, jest to standardowo, standardowy event, taki, który już znamy. Jest na początku gry taki z szaman, aczkolwiek w tym momencie Deliana zastąpi szamankę. Tak samo było w przypadku Ninży czy Aleksandra. Przez sześć dni zbieramy set, tym razem jest to Accuracy set, no i siódmego dnia, przypominam, nie musi być to z rzędu, nie musimy się z rzędu logować, siódmego dnia odbieramy, odbieramy Delianę. No ja już sobie odbieram pierwszą rzecz. No i co? O, okej, wyskoczyło jeszcze tutaj jakaś, jakieś informacje. Okej, to jest w zasadzie to, co widzę, to co powiedziałem, że między dzisiejszym dniem a dwudziestym ósmym lipca siedem razy się trzeba zalogować, żeby ją zebrać. Także o, wyskakują te oferty. Coś jeszcze? Dobra, spokój. Także przyjrzyjmy się Delianie, zobaczmy, jakie ma skille, czy jest to dobry czempion yy, i czy będzie można być, że będzie to bardziej czempion bliższy Ninja, który był, który jest bardzo, bardzo dobry, czy bliższy Aleksandra, który jest przyzwoitym czempionem, ale trochę nudnym, no i społeczność raczej y, mocno negatywnie go odebrała, chociaż moim zdaniem nie do końca jest to zasłużone. Przejdźmy do niej. Y, jeszcze na początek widziałem dużo narzekań na to, że jest to High Elves, bo nie potrzebujemy High Elvesów, ale jak sobie spojrzycie, to High Elvesy to jest frakcja, która ma prawie najmniej czempionów w całej grze. Widzicie, mamy trzydzieści siedem czempionów w High Elvesach. Tutaj wszędzie jest wyżej, tutaj niżej Lizardman trzydzieści dziewięć, Skinwalkersy trzydzieści dwa. Skinwalkers to jest najmniej liczna frakcja. Jak widzimy, nawet Shadowkin, która jest najnowszą frakcją, ma już więcej czempionów niż High Elves. Także nad tą frakcją trzeba popracować. No i mamy Delianę, aczkolwiek trzeba też zwrócić uwagę, że jednak legend tutaj troszkę jest. Epików jest bardzo mało, więc może niekoniecznie legendy tutaj dodawać, no ale tak czy inaczej jest tutaj mało czempionów. No i tak wygląda, no i wygląda bardzo dobrze. Bardzo mi się podobają te kule, hmm, nie wiem, energii.
Fajne ma włosy. Sztylet u boku. Dużo, ba- chociaż tak na nią patrzę, to troszkę bardziej mi by pasowała do Dark Elfów niż do High Elfów. Ale patrząc na tą frakcję, aczkolwiek modele w tej frakcji nie są jakieś moje ulubione, no Pyxniel, do Pyxniel podobna jest, w takim samym stylu jest jak Pyxniel. Pyxniel jest tutaj jednym z lepszych modeli, ale generalnie jak dla mnie przynajmniej w tej frakcji nie wyróżniają się jakoś szczególnie mocno. A ona tutaj, jeśli chodzi o model, jest jednym z lepszych czempionów, przynajmniej moim zdaniem. No okej, więc teraz zobaczmy, co ona potrafi, jakie ma staty. Na początek, no jest to czempion oparty na H P, strzelałem support. Ma H P przyzwoite, bez szału. E, atak jest nieważny. Defense, bardzo fajny, wysoki defense. Ma ok speed i fajnie, że już ma trzydzieści accuracy wbudowane. trzydzieści resistance. No i zobaczmy teraz, jak wyglądają jej skille. Na początek jeszcze może przypomnę, co przewidywałem na podstawie, na podstawie tego krótkiego opisu, który mieliśmy. Na A jeden stawiałem na to, że ma, że będzie miała albo leech, albo będzie się leczyć o zadane obrażenia. Stawiałem też, że będzie miała decrease resistance. Stawiałem na to, że będzie miała na chyba A trzy block buffs. Block buffs, chyba tak. I na pasywie stawiałem na to, że będzie miała mm, strengthen. Stawiałem, że strengthen, jeżeli y, spadnie H P poniżej pewnego poziomu. O ile dobrze pamiętam, tak stawiałem. Coś o weaken jeszcze mówiłem. Coś o weaken jeszcze mówiłem, ale teraz nie pamiętam, e, nie pamiętam przy którym skillu. W każdym razie zobaczmy, jak to się sprawdza. A jeden. Mamy Leech, atakuje y, Heart Stealer. Atakuje wszystkich, pięćdziesiąt procent szans na Leech na dwie tury. Do sześćdziesięciu procent można zwiększyć. Fajny A jeden. Leech na A jeden jest, y, jest przydatny w wielu miejscach, jeszcze jak atakuje wszystkich. I tylko trzy książki, nie, nie dużo książek. Szkoda, że ta książka nie jest pierwsza z tymi dziesięcioma procentami. Wtedy tak naprawdę można by y, jedną książkę wsadzić i tyle. A dwa. Withering Scorn. I mamy Decrease Resistance. Atakuje jednego przeciwnika, ma sto procent szans po wyksiążkowaniu na wrzucenie Decrease Resistance na dwie tury. I jeżeli cel jest pod wpływem Block Buffs, yy, wtedy ma Debuff Spread i roznosi ten Decrease Resistance na wszystkie cele H P, na H P oparte obrażenia. Tutaj też mamy H P. Mm, mamy sto procent w książkach i jedną turę możemy skrócić do trzech tur cooldownu. Także mamy Decrease Resistance. Szkoda, że po prostu nie jest to od razu na wszystkich, tylko e, mamy tutaj takie kombinowanie z tym, e, ponieważ na przykład na arenie Decrease Resist-, Resistance to jest coś, co byśmy chcieli wrzucić na wszystkich i od razu, zanim oni się ruszą.
Także ten skill raczej nie będzie przydatny na arenie, to na pewno. Ok. I też niewiele książek, cztery. I Know Your Place atakuje wszystkich, sto procent szans na wrzucenie block buffs, czyli się zgadza, miałem rację. Na dwie tury. To już jest fajne, to już jest przydatne. Leczy wszystkich o pięć procent ich max H P. Szkoda, że ich, a nie jej. Yy, za każdy block buffs, który umieści. Ok, czyli na arenie to by było dwadzieścia procent, na hydrze dwadzieścia procent, jeżeli wszystkie wejdą oczywiście, na dungeonach, gdzieś na falach, tam byłoby dwadzieścia pięć procent, no na bossach w dungeonach już to byłoby zdecydowanie mniej, aczkolwiek block buffs yy, na standardowych dungeonach nie jest to coś, co będziemy używać. I napełnia turn meter o dziesięć procent za każdy block buffs, ale za, okay, za każdą zablokowaną próbę wrzucenia block buffs, czy to będzie resist, czy, yy, czy inny, inne zablokowanie, to wtedy dostaje dziesięć procent turn meter, ale tylko ona. I mamy tutaj cztery tury cooldownu, pięć książek. Ok, block buffs. Generalnie ten champion już wygląda na czempiona zrobionego pod hydrę. I mamy jeszcze Magnificent, jej passive, mamy dwa efekty. Efekt pasywny zwiększa jej accuracy o dwa za każdy tysiąc H P, który ma. To jest bardzo fajny, bardzo fajna pa-, pasyw. Ale przejdźmy jeszcze do drugiej części. Efekt aktywny. Umieszcza Strengthen na wszystkich na dwie tury, jeżeli jej H P spadnie poniżej pięćdziesięciu procent. To też jest fajne, ale tutaj mamy aż cztery tury cooldownu. Troszkę długo, mo-, można by tu było skrócić do dw-, do trzech. Spokojnie. cztery to troszkę dużo. E, ale Strengthen fajnie, to też się sprawdziło. Mówiłem, że może być Strengthen i jest. Ale tej pierwszej części nie przewidziałem. No i to jest fajnie, bo ona potrzebuje accuracy. Potrzebuje accuracy na ten leech, potrzebuje accuracy na Decrease Resistance i na Block Buffs. E, jest czempionem H P, więc będziemy ją budować z wysokim H P, dwadzieścia tysięcy, więc spokojnie siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy H P jej można zbudować. Takie osiemdziesiąt tysięcy H P, no to mamy już ile? Też mamy, e, razy dwa, sto dwadzieścia, sto, sto, sto sześćdziesiąt accuracy tylko wy-, wyłącznie dzięki H P, do tego wbudowane trzydzieści, to już mamy sto dziewięćdziesiąt. Do tego jeszcze do, trzeba doliczyć sobie, e, Great Hall, tam można do osiemdziesięciu dostać. To już mamy siedemdziesiąt, zanim zaczęliśmy budować w ogóle accuracy. To jest bardzo fajny, przydatny pasyw. Podoba mi się ten pasyw. Plarium naprawdę potrafi fajne pasywy zrobić. Także tak wygląda Deliana. Napiszcie, jak Wam się ten czempion podoba, jak podobają się Wam te skille. No i myślę, że jest to, jest to dobra legenda. Nie jest może to jakiś game changer w endgame'ie, to nie, ale jest to naprawdę dobry, e, dobry support, który się mocno przyda na, przede wszystkim e, na Hydrze. Ponieważ tu atakuje wszystkich, ma leecha, czyli będziemy mogli się leczyć. E, Decrease Resistance pomoże nam też w, we wrzucaniu naszych debuffów na przeciwnika. Aczkolwiek Hydra nie ma jakichś gigantycznych, gigantycznego resistance, ale zawsze to pomoże. No i tutaj block buffs bardzo na A O E, bardzo dobry, potrzebny debuff właśnie na Hydrze. Do tego mamy tutaj leczenie, albo będzie się przyspieszać. No i Strengthen też jest bardzo potrzebny na, mm, na niektórych głowach właśnie na Hydrze. A jeszcze jest aura. Zwiększa we wszystkich miejscach H P o trzydzieści trzy procent. Także wygląda na to, że Plarium tutaj nam fajną niespodziankę dała. Y, dobry czempion. Myślę, że go zrobię i nawet na moim głównym koncie y, będę jej mógł używać na Hydrze, bo tych czempionów, dobrych czempionów z block y, buffs troszkę mi brakuje. Więc jak najbardziej będę w nią inwestował. Bo myślę, że to jest raczej czempion pod P V E, nie pod P V P na arenie. Leech na arenie niezbyt się przydaje. No ten skill tylko na jednego czempiona e, raczej nie jest przydatny. Block buffs jest przydatny, ale samo block buffs na arenie e, to troszkę za mało. Także to jest raczej czempion mm, jak bardziej support pod, e, pod P V P. Pod P V E, przepraszam. Ok, to tyle. Teraz trzeba siedem dni się zalogować. Po siedmiu dniach będę ją miał i będę mógł nad nią, będę mógł ją podlewelować, zrobić i na pewno będzie poradnik. Przetestuję ją i pokażę Wam, jak ona się spisuje w praktyce. Napiszcie w komentarzu, jak się Wam podoba ten czempion, czy cieszycie się, że ją dostaliście i gdzie ją umieszczacie. Czy jest yy, lepsza od Aleksandra Waszym zdaniem, czy gorsza? Bo myślę, że na taki poziom jak Ninja to nie wchodzi, ale moim zdaniem jest gdzieś pomiędzy, w połowie drogi między Aleksandrem a, a Ninją. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!